Szanowni, część podcastu numer 6, przyjęty model akceptacji, do jej badania, do jej monitorowania, czy postępuje w organizacji, czy też nie. W poprzednim podcaście wyjaśniłem podstawowe pojęcia związane z postrzeganiem, inaczej percepcją jednostki. Potrzebne one są nam, gdyż przyjęty model, którym będziemy się posługiwać, aby sprawdzić, czy następuje wzrost akceptacji dla tej koncepcji zarządzania od momentu uruchomienia programu pilotażowego, posługuje się tymi pojęciami. Pamiętajmy, że za tym modelem stoją odpowiednie teorie związane z postrzeganiem. Jeśli jesteś zainteresowany pogłębieniem wiedzy w tym zakresie, jak zawsze odsyłam do odpowiedniej literatury. W niniejszym podcaście nie będę wyjaśniał tego tła. Lewą stronę modelu stanowią czynniki wejściowe zmiennych, tak zwanych zmiennych egzogenicznych modelu, wynikających z aspektów wdrażania koncepcji Lean Six Sigma oraz cech charakterystycznych organizacji, które podjęły się wyzwania wdrożenia tej metodologii usprawnień. Jak widzicie, czynniki zewnętrzne zostały zaklasyfikowane do trzech podgrup: charakterystyki organizacyjno-procesowej, charakterystyki systemowo-technologicznej i charakterystyki personalnej uczestnika. Zidentyfikowane czynniki zewnętrzne decydujące o strukturze modelu akceptacji rozwiązań Lean Six Sigma przez użytkowników zostały zweryfikowane uprzednio na poziomie istotności alfa równym 0,05 z wykorzystaniem badania głównego. A więc model został zweryfikowany naukowo, tak jak mówiłem wcześniej. Jest przygotowany do badania akceptacji tej koncepcji zarządzania. To nie jest standardowy model, to jest model przystosowany. Tymi czynnikami zewnętrznymi są strategia, zarządzanie procesowe, zarządzanie zmianą, szkolenia, zaangażowanie kierownictwa, praktyki utrzymujące program Lean Six Sigma i jego rozwój, dobór projektów, dostępność zasobów, Przestrzegany i nadzorowany DMAIC, dotychczasowa wiedza z zakresu technik usprawniania, dotychczasowa wiedza w zakresie statystyki, osobista otwartość na stosowanie nowych idei i praktyk. Może trochę wyjaśnię tutaj dwie, trzy strategie, jeśli chodzi o te czynniki. Zarządzanie procesowe jest bardzo ciekawym, ponieważ jest zupełnie niezależne od wdrożenia Six Sigma. Czyli krótko mówiąc, jeżeli organizacja ma zarządzanie procesowe, to bardzo dobrze, to należy Six Sigma wdrażać. Jeżeli nie ma, to najpierw trzeba wdrożyć zarządzanie procesowe. Samo wdrażanie Six Sigma jest wdrażaniem pewnej zmiany. Więc jest kolejne pytanie, czy jest w firmie konkretny proces, który możemy nazwać zarządzaniem zmianą? Jeśli nie, to należy też to najpierw zapewnić. Strategia. Czy istnieje strategia firmy? Mało. Czy Six Sigma jest wpisana w strategię? Czy dzięki temu firma widzi sposób na osiągnięcie tego, czego chce? Na ile to jest ważne, że jest to w strategii. Tak? To są te rzeczy, które stoją za tymi nazwami. To są bardzo krótkie labelki. Cały opis każdej zmiennej znajdziecie w stosownej literaturze. Definicja każdej zmiennej, czyli operacjonalizacja zmiennych, jest czymś niezwykle ważnym i podstawowym. Określono w tym modelu dwa kluczowe przekonania, które odgrywają główną rolę. Postrzeganą użyteczność, czyli z angielskiego perceived usefulness, oraz postrzeganą łatwość użytkowania, perceived easy of use. To pierwsze przekonanie definiuje się jako stopień przekonania użytkownika, że korzystanie z określonego systemu zwiększy jego efektywność pracy. Drugie zaś określa stopień przekonania użytkownika, że korzystanie z określonego systemu będzie łatwe. Jak zebrać dane do analizy?
Służy temu odpowiednio skonstruowany kwestionariusz, on jest tak samo zwalidowany. Odpowiedzi gromadzi się za pomocą siedmiopunktowej skali Likerta, przy czym poprzez 1 rozumiemy zdecydowanie się nie zgadzam, 2 nie zgadzam się, 3 trochę się nie zgadzam, 4 ani się zgadzam, ani się nie zgadzam, 5 trochę się zgadzam, 6 zgadzam się, 7 całkowicie się zgadzam. Do analizy zgromadzonych danych w omawianym przypadku posłużono się metodyką modelowania równań strukturalnych z estymatorem największej wiarygodności ML, którą oferuje wiele specjalistycznych programów statystycznych. Tak zwany CB-SEM z estymatorem ML jest najczęściej stosowaną metodyką SEM, która dobrze radzi sobie z niespełnieniem założenia o normalności rozkładu wielozmiennowego, chociaż wymaga relatywnie dużych próbek. Mówimy o n większym od 250. Czyli ja muszę mieć przynajmniej 250 użytkowników programu Lean Six Sigma, żeby umieścić ich w tym badaniu i móc uruchomić symulację modelu, symulację danych. Jest to pewne ograniczenie, ale w dużych firmach, a przecież duże firmy, najczęściej korporacje, są tym miejscem, gdzie jest wdrażana koncepcja Lean Six Sigma, nie powinno to stanowić żadnego problemu. No ale relatywnie duża próba jest. Ona wynika chociażby z tego, że jak usłyszeliście, dane nie są danymi ciągłymi, a jeżeli nie są, to jest problem z normalnością rozkładu, a jest to jedno z podstawowych założeń, które ma pewne konsekwencje w statystyce. Niemniej przy odpowiednio rozszerzonej skali Likerta, mówiłem tutaj o siedmiostopniowej, mamy praktycznie takie dane quasi ciągłe, dzięki czemu możemy wiele z nimi zrobić. To tak od strony kuchni. Jak tego dokonać, jak przeanalizować, omówię w kolejnym podcaście. Zachęcam jak zwykle do czytania książek w tym zakresie, pogłębiania wiedzy, naprawdę zrozumienia, co to jest implementacja Six Sigma. To nie jest uruchomienie kilku projektów i wysłanie kilku osób na szkolenie beltowe. Dziękuję, do następnego razu.